Zapodajemy tłusty bit!
Cześć, Stefan.
Cześć, nazywamy się Kasia i Stefan. Najzajebiściejsza suknia w świecie. W ogóle się totalnie jaram.
Czas się hajtać.
Tak, nie będę się już stresować.
Mógłbym doradzać Giacomo Conti.
Jedziemy z tym, o, klepiesz i będzie okej.
Jesteśmy bardzo kulturalni. Kaśka to jest zawsze najebit. Jest też z nami pan Hugoński.
Na filmach wygląda to łatwiej.
Strzelaj, strzelaj. To nie nasz ślub.
Wyglądasz jak królowa.
Lecimy do Kasi.
Puszczamy tylko nuty latino. Konkubino, chodź tu! Idzie, idzie, idzie!
Zajebiście wyglądasz.
Zawarcie związku małżeńskiego należy do najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. Tym wasz związek będzie trwały, a życie bardziej radosne i spokojne.
I przyrzekam,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo szczęśliwe
było zgodne, Tak, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję.
Zaobrączkowany.
Stawiamy na technikę i na taniec.
You say you want that thing, yeah, that's how I want that thing green. Two shots in the air, boom, boom, down. If I pull the trigger, two we only gonna get war. So find a different way we gonna set up this. So me say, oh, oh, oh. We only wanna make hafla, we don't wanna go war. Only make hafla, we don't wanna go war. We only make hafla.
Only make hafla, we don't wanna go war.
Że tak powiem, dziękujemy za uwagę. Tak.
Lepiej tego nie mogłaś ująć.